Kim jesteśmy naprawdę? Początek drogi ku samorealizacji. W codziennym zgiełku życia, pośród nieustannego szumu myśli, obowiązków i oczekiwań, czy zdarza ci się zatrzymać i zadać pytanie, kim tak naprawdę jestem? To pytanie leży u podstaw samorealizacji, podróży w głąb własnej świadomości, do najbardziej pierwotnych i autentycznych warstw ja. Samorealizację często porównuje się do obierania cebuli. Warstwa po warstwie pozbywamy się masek, zawodu, statusu społecznego, wyglądu, aż docieramy do sedna, naszej esencji. W świecie, który nieustannie pędzi naprzód, świadome poznanie siebie staje się aktem odwagi i zarazem niezbędnym przewodnikiem. To jak wewnętrzny kompas, pozwalający żyć z intencją, spokojem i poczuciem sensu. Ego kontra prawdziwe ja. Aby wyruszyć w podróż ku samorealizacji, musimy najpierw zrozumieć, czym różni się ego od prawdziwego ja. Wyobraź sobie ego jako aktora na scenie, głośnego, pewnego siebie, w kostiumach sukcesu, wyglądu, osiągnięć. Ego żyje dla świata zewnętrznego. To tożsamość, którą projektujemy, ale za kurtyną czeka ciche, stabilne ja, obserwator, który nie potrzebuje uznania, bo zna swoją wartość. Ego to powierzchnia, prawdziwe ja to głębia. Zrozumienie tej podwójności to pierwszy krok ku przebudzeniu. Zaczynamy wtedy dostrzegać, że nie jesteśmy rolami, które odgrywamy, ale świadomością, która je obserwuje. Umysł jako narrator i jak go zakwestionować. Nasze umysły to niestrudzeni gawędziarze. Opowiadają nam nieustannie, kim jesteśmy, kim powinniśmy być, co możemy, a czego nie. Te narracje często wywodzą się z dzieciństwa, społeczeństwa, traum i oczekiwań. Zakładamy je jak maski, wierząc, że są naszą tożsamością, ale na ścieżce samorealizacji uczymy się zadawać pytania. Czy ta myśl jest prawdą? Czy to przekonanie mnie wspiera? Czy to ja? Czy tylko głos przeszłości? Nie chodzi o to, by walczyć z umysłem, ale stać się jego świadomym partnerem. Wtedy przestaje nas prowadzić na ślepo, a zaczyna służyć jako narzędzie poznania. Filozoficzne korzenie samorealizacji. Zarówno tradycje wschodu, jak i zachodu od wieków próbują zgłębić tajemnicę prawdziwego ja. Wschodnie nauki, jak Vedanta i buddyzm, widzą naszą istotę jako część większej całości. Według Vedanty nasze ja, Atman, jest tym samym co najwyższa rzeczywistość, Brahman. Buddyzm z kolei uczy, że ja to iluzja, zbiór zmiennych zjawisk. Kiedy zrozumiemy to, budzimy się do jedności ze światem. Zachodnia myśl, na przykład egzystencjalizm, podkreśla natomiast, że to my nadajemy sens naszemu istnieniu. Autentyczność to życie zgodne z własnym wyborem, a nie narzuconą normą. Z kolei stoicy, tacy jak Marek Aureliusz, wierzyli, że wewnętrzny spokój osiągamy poprzez kontrolę nad sobą, nad myślami, reakcjami i intencjami. Obie drogi, choć różne, prowadzą do tego samego – poznania siebie i życia w zgodzie z prawdą. Świadomość, gdzie zaczyna się ja. By zrozumieć, kim jesteśmy naprawdę, warto zajrzeć tam, gdzie zaczyna się nasza tożsamość, do świadomości.
Nie chodzi o zwykłe bycie przytomnym, lecz o zdolność do refleksji, obserwacji, istnienia jako świadomy podmiot. To ona czyni nas wyjątkowymi, zdolnymi nie tylko działać, ale też zastanawiać się, dlaczego działamy. Neurolog Antonio Damasio w swojej książce The Feeling of What Happens tłumaczy, że nasze poczucie ja rodzi się z nieustannych sygnałów płynących z ciała, które nasz mózg nieustannie monitoruje. Ciało, emocje, myśli, to wszystko jest mapowane przez mózg, tworząc coś, co możemy nazwać ja. Ale to ja nie jest stałe. Zmienia się, ewoluuje i często jest efektem interpretacji, a nie faktu. Psychologia ja. Kim myślisz, że jesteś? Psycholog Ulrich Neisser zaproponował pięciopoziomowy model Ja ekologiczne. To, jak funkcjonujemy w przestrzeni, na przykład nasze ciało i otoczenie. Ja interpersonalne, jak widzą nas inni. Ja rozszerzone, nasza biografia, wspomnienia, przyszłe plany. Ja prywatne, nasze wewnętrzne przeżycia i myśli. Ja konceptualne, przekonania o tym, kim jesteśmy. Wszystkie te warstwy budują naszą tożsamość, ale żadna z nich nie jest nami naprawdę. Są jak lustra, pokazują odbicia, ale nie źródło światła. Samorealizacja polega na tym, by wyjść poza lustra i zobaczyć siebie bez odbić, czysto, bez filtra. Możemy przeprogramować siebie. Skoro nasze poczucie ja jest częściowo efektem procesów mózgowych i powtarzających się schematów myślowych, możemy je zmieniać. To nie metafora. Badania z zakresu neuroplastyczności pokazują, że poprzez świadome zmiany myślenia, medytację czy praktyki uważności jesteśmy w stanie przekształcać strukturę mózgu, czyli, mówiąc prościej, przestać być tym, kim byliśmy do tej pory. To jak mentalne ogrodnictwo. Możesz usunąć chwasty, negatywne przekonania, zasadzić nowe ziarna, intencje i wartości i cierpliwie je pielęgnować codzienną praktyką. Intencja jako początek transformacji. Zanim wyruszysz w podróż ku samorealizacji, potrzebujesz jednej rzeczy – jasnej intencji. Intencja nie jest celem. To wewnętrzne nastawienie, energia, z jaką wchodzisz w życie. To dlaczego, które prowadzi cię przez każde co i jak. Jak mówił Epiktet, najpierw powiedz sobie, kim chcesz być, potem rób to, co trzeba. Intencja to latarnia. Nie zawsze pokazuje cel, ale nigdy nie gasi światła. Dyscyplina i gotowość. Fundamenty drogi. Samopoznanie nie wydarzy się przypadkiem. Potrzebuje dyscypliny, nie tej surowej i sztywnej, ale łagodnej i wytrwałej. Dyscyplina to sztuka wracania do siebie, do praktyki, do uważności. Przygotowanie do samorealizacji to również emocjonalna i psychiczna gotowość, gotowość, by stanąć twarzą w twarz ze sobą, także z lękiem, wstydem, gniewem. Gotowość, by odrzucić to, co nieprawdziwe. Gotowość, by kochać to, co się odkryje. I jeszcze jedno ciało. Nasze ciało nie jest tylko pojazdem dla ducha, jest częścią świadomości. Regularny ruch, zdrowy sen, dobra dieta – to wszystko wzmacnia klarowność umysłu i ułatwia dostęp do intuicji. Pierwsze praktyki: medytacja, cisza, pisanie. Medytacja Nie musisz być mnichem ani siedzieć godzinami. Wystarczy zacząć od kilku minut dziennie. Celem nie jest wyciszyć umysł, ale zauważyć, że nie jesteś myślami, tylko tym, kto je obserwuje. Cisza to nie tylko brak dźwięków, ale świadomy akt bycia bez bodźców. Codzienna chwila ciszy, choćby dziesięć minut, pozwala usłyszeć głos wewnętrzny, który często ginie w hałasie świata. Pisanie, prowadzenie dziennika to sposób, by wydobyć to, co ukryte. Kiedy piszesz szczerze, bez oceny, zbliżasz się do siebie. Pisanie nie tylko pomaga zrozumieć, ale też uzdrowić. Przeszkody na drodze, opór, rozproszenia i ego. Gdy zbliżamy się do głębszych warstw siebie, często napotykamy opór. To nieprzyjemne uczucie, które mówi: zostaw to, to niewygodne, to głupie. Opór nie jest wrogiem. To znak, że wchodzisz na teren, gdzie tkwi coś ważnego. Jak powiedział Rumi, to, co boli, wskazuje drogę. Innym wyzwaniem są rozproszenia, zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Zewnętrzne to oczywiście media, hałas, bieganina. Wewnętrzne to myśli, emocje, przywiązania. Wyobraź sobie, że siedzisz nad brzegiem rzeki i obserwujesz, jak przepływają liście. Każdy liść to myśl. Nie musisz za nią biec. Po prostu patrz. To jest świadomość. I wreszcie ego. Często podsuwa nam fałszywe przebudzenie. Skoro medytuję, to jestem lepszy. Jestem bardziej świadomy niż inni. To tylko nowa maska ego. Samorealizacja nie polega na byciu bardziej duchowym. Polega na byciu prawdziwym, bez porównań i pozorów. Duchowe narzędzia. Cisza, modlitwa, mantry, przewodnik. Duchowe praktyki są jak latarnie na naszej ścieżce, subtelne, ale prowadzące. Modlitwa nie musi być religijna. To może być po prostu rozmowa z czymś większym, z życiem, wszechświatem, własną duszą. Kontemplacja to ciche, niepośpieszne wpatrywanie się w pytanie, kim jestem? Mantry i śpiewy. Dźwięk ma moc. Powtarzane dźwięki oczyszczają umysł, jakby stroiły wewnętrzny instrument. Rytuały mogą być proste. Zapalenie świecy, poranna intencja, medytacja przy kawie. To materializacja wewnętrznej intencji. Nauczyciel duchowy nie po to, by dawać odpowiedzi, ale by zadawać lepsze pytania. Jak mówi stare powiedzenie, gdy uczeń jest gotowy, nauczyciel się pojawi. Życie w zgodzie z sobą, praktyka codzienności, samorealizacja to nie tylko medytacja i refleksje, to życie. Każda chwila to okazja, by praktykować autentyczność, mówić prawdę, kiedy łatwiej byłoby przemilczeć, wybierać zgodnie z wartościami, nie z lękiem, czuć, że twoje życie nie jest reakcją, lecz odpowiedzią. Jak pisał Nietzsche, ten, kto ma dlaczego, zniesie każde jak. Kiedy znasz swoje dlaczego, przestajesz być dryfującym liściem, a stajesz się świadomym podróżnikiem. Społeczny wymiar przebudzenia. Głębokim paradoksem samorealizacji jest to, że im bardziej zagłębiasz się w siebie, tym bardziej czujesz jedność z innymi, bo to, co jest najgłębiej w tobie, jest też w każdym innym człowieku. Z tej świadomości rodzi się coś cennego – odpowiedzialność. Nie z przymusu, ale z wewnętrznej potrzeby, by żyć w zgodzie ze światem, wspierać, tworzyć, Koić. Gdy jesteś sobą, dajesz innym przestrzeń, by też mogli być sobą. Gdy jesteś obecny, świat staje się mniej chaotyczny. Gdy jesteś prawdziwy, inni zaczynają ufać, że prawda ma sens. Na zakończenie, samorealizacja jako droga, nie cel. Nie ma jednego momentu, w którym można powiedzieć: osiągnąłem to. To proces, nie trofeum. Jak ogrodnik, który każdego dnia podlewa i przycina swój ogród, tak my każdego dnia troszczymy się o siebie. Z miłością, łagodnością, uważnością. Samorealizacja to nie ucieczka od życia, ale pełne zanurzenie się w nim, z otwartym sercem i przytomnym umysłem. I tak jak mawiał Laozi, podróż tysiąca mil zaczyna się od jednego kroku. Zrób ten krok dla siebie, dla świata, bo najbardziej autentyczne życie zaczyna się tam, gdzie odważysz się być sobą. Naprawdę.